Dobry wieczór. Witam Was w ten niezwykły wieczór. A wieczór będzie niezwykły, dlatego że przed nami niezwykłe piwo. A w ogóle każdy wieczór jest niezwykły, bo jest inny od innego wieczoru, który jest też niezwykły, ale jest niezwykły inaczej. Mam nadzieję w każdym razie, że takie będzie to piwo. Jest to mistrzowski porter, dlatego jest niezwykły, bo jest mistrzowski, z browaru Okocim. Piłem to piwo kiedyś, ale tak nie wyglądało, nie miało takiej chyba opowieści. No dobrze, przejdźmy do meritum i założę okulary, bo muszę Wam przeczytać historię. Nasz mistrzowski porter to wyjątkowe piwo, które długo leżakujemy. Cierpliwie czekając, jest idealnym wzorem porteru bałtyckiego. Ma głęboki kolor, niepowtarzalny zapach i wyjątkowy smak, który po spróbowaniu długo pozostaje w ustach. Do jego warzenia używamy specjalnej kompozycji słodów, m.in. monachijskiego, karmelowego i palonego. To dzięki nim wyczuwamy aromat czekolady, kawy, a nawet suszonej śliwki. Na European Beer Star 2015 w Norymberdze nasz mistrzowski porter otrzymał złoty medal. To dowód na to, że jeżeli robisz to, co kochasz, to inni to doceniają. I podpisany jest Kazimierz Janik, piwowar od 32 lat. Nie wiadomo, czy od 32 lat w Okocimiu, czy w ogóle piwowar od 32 lat. W każdym razie. Okej,
A może żyje od 32 lat?
słuchajcie, ekstrakt 22, alkohol 9,6 potęga, jak na nieimperialne piwo, ekstrakt też w górnych poziomach, IBU 38, temperatura podania 12. Doceniam, że napisali to. Bardzo fajnie. Dolna fermentacja. Słody jęczmienne, pilzneński, monachijski, karmelowy, ale w sumie to już było. Pszenica, syrop z pszenicy, <laughs> słuchajcie. Syrop z pszenicy i słodu jęczmiennego. Chmiel. Ciekawy. Okej, to... No to tak, jestem podjarany. A w ogóle przed otwarciem, w czasie otwierania mogę powiedzieć, że z tymi porterami, nawet polskimi, kraftowymi, to długo było tak, że one faktycznie zdobywały mnóstwo nagród, bo nigdzie na świecie po prostu takich porterów się nie robi, tak nie robiło. Teraz się robi, ale nie robiło. I polskie portery bardzo często konkursy w Rosji czy w Stanach wygrywały. I Okocim, i Żywiec, i inni. Dobra. Wow. Poszedł dym.
No, zapach jak najbardziej porterowy, lekko kwaskowy. Dosyć mocny, lekko kwaskowy. Czyli tak jak powinno być w porterze, a nie powinno być w staucie. Kolor się zgadza właściwie. No jest to, no nie jest czarny, jest dosyć ciemnobrązowy, w takie wiśniowe nuty. Piana jest beżowa, dosyć drobna, nie za wysoka. Zapach ze szkła jest... Zapach ze szkła jest taki mleczny, słuchajcie, właściwie. Mleczny. Czekolada mleczna. To tak z butelki bardziej było kawowo. To jest kawa z mlekiem ewentualnie. Z nutami czekolady. To, co napisali o śliwce suszonej, to wsadźcie między bajki, jeśli chodzi o zapach. Może jak to piwo, bo jeszcze nie patrzyłem, jaka jest warka tego piwa, bo to jest może świeże, tak? Efekt suszonej śliwki z reguły wychodzi po odleżakowaniu portera, tak? To jest charakterystyczne, więc jeśli to jest świeża warka, to nie ma co się dziwić, że tu śliwki nie ma. Na razie nic więcej nie powiem. No nie jest źle. Znaczy piwo jest gładkie, bardzo, bardzo, bardzo palone. Ta paloność na szczęście przeważa nad cukrowością. Także jakbyście mieli do wyboru Argusa albo Okocim, to polecam Okocim jednak. Nie jest za słodkie. W smaku już nie ma tej kwasowości takiej porterowej, ale jest wyraźna paloność, bardzo wyraźna. Jest stosunkowo miękki. Alkohol nie drapie, to też na plus. Naprawdę, bo w drugim łyku nawet ten alkohol bardzo, przez to jest prawie 10% w porterze bałtyckim. Często to drapie po prostu po gardle, no. To już jest taka wysokość, że nie, tu nie. Nie no. Jestem, jakby powiedział komentator sportowy, przyjemnie rozczarowany. Jest to fajne piwo, no. Naprawdę jest to fajne piwo.
Jak dla mnie jest troszkę jest za duże wysycenie, ale w porterze nie jest to wadą. W staucie byłoby to wadą. Tutaj to ok, jest to akceptowalne. Dobra, w trzecim łyku ok, czuję już alkohol, ale on nie pali, tak? Czuję go tutaj na ustach. Wyraźnie czuć alkohol już. Natomiast nie pali, nie pali po przełyku, tutaj nie ma jakichś nieprzyjemnych akcji. Natomiast tu w ustach wchodzi ponad tą paloność jęczmieniową. No spoko, nie? Brak mu ciała. Jeszcze poczekajcie, zobaczę warkę tego. Jeśli zobaczę. No, o. Jest. 25 września 2021. No, czyli ma jeszcze czas, żeby się... Ma jeszcze rok. Ono ma potencjał. Także możecie spokojnie kupić butelkę i przetrzymać ponad termin jeszcze. To temu piwu się na pewno nic nie stanie, a może się zacznie robić ciekawe. Teraz jest jak najbardziej poprawne, ale ono ma potencjał, myślę, na dużo ciekawsze piwo. Jak na krafta, jak na tego koncerniaka, słuchajcie. Brać, pić i się cieszyć. Pozdrawiam Was.